Zwierzęta mają zdolność doceniania okazywanej im życzliwości, czasem nawet bardziej niż ludzie. To niesamowite, ale zdarza się, że pamiętają, kiedy ktoś im pomógł, a bywa również, że starają się odwdzięczyć tej osobie nawet, jeśli leży to wbrew ich zwierzęcej naturze i instynktom. O tym właśnie będzie dzisiejsza historia. Grigori i Wiolka poznali się na uniwersytecie. Oboje studiowali na Akademii Medycznej i oboje mieli wyjątkowe marzenie, by po studiach wyjechać do odległej tajgi i tam leczyć lokalną wiejską ludność. Jak się domyślacie, niewielu ludzi ma podobny pomysł na życie, dlatego tym bardziej ten wspólny, niezwykły cel zbliżył do siebie dwójkę młodych ludzi. Po odebraniu dyplomów Gregory i Violetta pobrali się i tak jak wcześniej zaplanowali, udali się wspólnie do wioski na skraju rozległych lasów tajgi, gdzie w malutkim lokalnym szpitalu potrzebowano lekarzy. Młoda para dostała wymarzoną pracę i szybko się osiedliła. Kiedy Wiola nie była akurat na dyżurze w szpitalu, opiekowała się domem. Z kolei Greg w wolnych chwilach chodził z miejscowymi myśliwymi na polowania. Któregoś razu, kiedy był akurat w lesie, dostrzegł przy ziemi wilcze szczenie, które wcale od niego nie uciekało, tylko leżało bez ruchu i żałośnie wyło. Zbliżając się do wilczka, Gregory zobaczył wokół niego na ziemi czerwone plamy z krwi. Zwierzak był ranny, dlatego bez zastanowienia mężczyzna delikatnie wziął go w ramiona i zaniósł do domu, by opatrzyć rany i udzielić pierwszej pomocy. Na miejscu dokładnie przyjrzeli mu się z Wiolą, na tyle, na ile mogli w domowych warunkach zbadali rany wilczego szczeniaka, którego najpewniej zaatakował dzik. Wilczek miał dużą ranę na brzuchu i naderwane ucho. Po założeniu szwów i bandaży Wiola położyła szczeniaka na kocu tuż obok kominka, by potem przez całą noc czuwać przy nim i czule głaskać, ilekroć zaskomlał. Z biegiem czasu rany się zagoiły, a szczeniak, który zdążył już trochę urosnąć z tylko jednym sterczącym uchem, dla Wioli i Grigorija wyglądał uroczo, ale dla potencjalnych przeciwników mógł wydawać się jeszcze groźniejszy niż z kompletem uszu. Przez to wygryzione ucho zyskał też ksywkę Uszaty. A kiedy Uszaty podrósł, Grigori zbudował mu tor przeszkód, po którym mógł swobodnie biegać bez łańcucha, choć z czasem i to nie wystarczało, bo dla dzikiego zwierzęcia nawet najmniejsze ograniczenie wolności zawsze wiąże się z traumą. Pomimo że nowi opiekunowie byli gotowi przychylić wilkowi nieba, to ich pupil coraz częściej w nocy wył do księżyca, a w dzień odmawiał jedzenia i tęsknie spoglądał w stronę ukochanego lasu.
Po długich dyskusjach Wiola i Grigorij postanowili pozwolić mu odejść, a uszaty, jak tylko zobaczył otwartą bramkę, czmychnął przez nią bez oglądania się za siebie. Wyglądało, jakby był to najszczęśliwszy moment w jego życiu. Od tego czasu minęły długie lata. Wiola i Grigorij zaczęli już nawet zapominać, że w ogóle kiedyś dali schronienie wilczemu szczenięciu. Którejś zimy Grigorij wybrał się na polowanie, a za cel obrał sobie małą zwierzynę. Calutki dzień spędził w gęstym lesie tajgi, aż w końcu udało mu się coś ustrzelić. Kiedy kroczył na miejsce, by zabrać swoją zdobycz, nagle usłyszał ostre kliknięcie, po czym padł na ziemię kompletnie sparaliżowany. Okazało się, że wpadł w pułapkę łowiecką zastawioną przez kłusowników na duże zwierzęta. Grigorij szybko ocenił, w jakim stanie jest jego noga i choć z zewnątrz wydawała się nienaruszona, to doświadczony myśliwy dokładnie wiedział, że może być złamana nawet w kilku miejscach. Grigorij znalazł się w trudnej sytuacji, a musiał przecież jakoś wrócić do domu. Poruszanie się znacznie utrudniała gruba warstwa leżącego wokół śniegu, a kicanie na jednej nodze było po prostu niemożliwe. Zdesperowany mężczyzna postanowił więc, że będzie się czołgał. Co prawda jego tempo było żółwie, ale prędzej czy później dotrze do celu. Najważniejsze, żeby nie przestać się ruszać, bo wtedy już po nim. W tak niskich temperaturach, jakie odnotowuje się w tajdze sięgających nawet minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, nie trudno zamarznąć, ale kiedy Gregory czuł już na sobie oddech śmierci, w pobliżu rozległo się długie, donośne wycie, które jeszcze bardziej go przeraziło, bo oznaczało, że gdzieś nieopodal grasują głodne wilki. Wtedy kątem oka zauważył zbliżającą się watachę. Wilki jeden za drugim wyłoniły się z zarośli i otaczały Grigorija ze wszystkich stron. Samiec alfa podszedł najbliżej mężczyzny i stanął w odległości zaledwie kilku kroków. Wilk przyglądał mu się uważnie, jakby wyczuwał sytuację, wąchając przy tym powietrze. A Grigorij miał wtedy szansę lepiej przyjrzeć się wilkowi, z którym wyraźnie coś było nie tak. Wilk miał ogromne, silne ciało, przenikliwe żółte oczy i tylko jedno ucho. To uszaty, Greg szeptał do niego. Uszaty, to ty? Pamiętasz mnie? To ja, Grigorij. Daj znać, że mnie rozpoznałeś. Wtedy wilk podszedł bliżej, by dokładnie obwąchać mężczyznę, który mimo wszystko trząsł się nie tylko z zimna, ale też z paraliżującego strachu.
Wilk wodził nosem po całym jego ciele, a Grigori bił się z myślami, czy to na pewno uszaty? Przecież w tej przeogromnej tajdze może być więcej jednouchych wilków. Greg zamknął oczy i czuł, że jedyne co mu pozostało, to się żarliwie modlić. A kiedy tak czekał na śmiercionośny atak, najpierw poczuł na twarzy gorący oddech, a za chwilę na jego policzku wylądował mokry język. A więc tak, to był ten sam egzemplarz, którego przed laty uratowali wraz z Wiolą. Uszaty warknął groźnie na pozostałe wilki, by te oddaliły się od leżącego w śniegu Grigorija, a te posłusznie zeszły ze ścieżki w las. Grigori nie miał czasu do stracenia. Na powrót zaczął powoli pełzać po grubo ośnieżonej ziemi, a uszaty szedł za nim krok w krok i szczelnie chronił przed drapieżnikami. Tak oto towarzyszył mu w drodze aż do samej wioski, po czym zniknął w gęstym lesie. Z czasem noga Grigorija całkiem się zagoiła, ale ciepło w sercu, ilekroć myślał o uszatym, pozostało w nim już na zawsze. Kochani, ta historia to najlepszy dowód na to, że bezinteresowna chęć pomocy bezbronnej, bezradnej istocie zawsze jest jedynym i najlepszym rozwiązaniem, niezależnie od okoliczności. Właśnie taki dobry uczynek człowieka względem dzikiego wilka uratował później życie Grigorija. Dzięki, że jesteś. Zostaw komentarz, lajka i nie zapomnij zasubskrybować. Słyszymy się niebawem. Dzięki i pozdrawiam.